Czy kiedykolwiek widziałeś swojego psa szczekającego w pustkę, wpatrującego się intensywnie w pusty kąt domu z nastroszoną sierścią i ciałem w pełnej gotowości? Albo chodzącego niespokojnie, jakby wyczuwał niewidzialną obecność, której ty po prostu nie jesteś w stanie dostrzec? Prawda jest taka, że dla niego to nie jest nic. Twój pies może słyszeć, widzieć lub czuć coś prawdziwego. Coś, czego twoje ludzkie zmysły nie są w stanie uchwycić. Psy są jak cisi superbohaterowie, mają tajemnicze zdolności, często ignorowane lub niedoceniane, które ujawniają świat całkowicie niewidzialny dla naszych oczu. W tym filmie poznasz jedenaście zaskakujących zdolności, jakie posiadają psy, a których my, ludzie, po prostu nie potrafimy zrozumieć. Od widzenia świateł, których ty nie dostrzegasz, po wyczuwanie katastrof naturalnych, a może nawet czegoś jeszcze bardziej niewytłumaczalnego. I kiedy dotrzesz do ostatniego punktu, przygotuj się, dostaniesz gęsiej skórki aż po ostatni włos na ciele. Więc weź głęboki oddech, zrelaksuj się i otwórz umysł. Bo teraz zobaczysz świat. Tak jak nigdy wcześniej, oczami, uszami i instynktem psa. A to, co odkryjesz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki patrzysz na swojego najlepszego przyjaciela. Numer jeden. Wewnętrzny kompas twojego psa. Zauważyłeś, że twój pies kręci się w kółko, zanim zrobi siku albo kupę? Kręci się, kręci, aż w końcu wybiera idealne miejsce? Wydaje się to tylko dziwnym nawykiem. Ale to coś więcej. W rzeczywistości może się on wtedy ustawiać według pola magnetycznego Ziemi. Tak, dobrze słyszysz. Twój pies ma coś w rodzaju biologicznego kompasu. Naukowcy odkryli, że psy potrafią wyczuwać pole magnetyczne planety, podobnie jak ptaki podczas migracji. I to nie jest żadna szalona teoria. Zostało to udowodnione w różnych badaniach. Niektórzy eksperci uważają, że psy używają specjalnych receptorów w nosie lub oczach, aby odbierać tę niewidzialną siłę. To jak wewnętrzne G P S. I co więcej, to może tłumaczyć, dlaczego tak wiele psów znajduje drogę do domu, nawet gdy zgubią się wiele kilometrów od niego. One dosłownie podążają za swoim północnym kierunkiem. Więc następnym razem, gdy twój pies zacznie się kręcić, zatrzymaj się i obserwuj. On nie tylko szuka wygodnego miejsca w trawie, on czyta niewidzialną mapę Ziemi. Imponujące, prawda? A to dopiero początek, bo kolejne zdolności są jeszcze bardziej niesamowite. Numer dwa. Nocne widzenie jak u superbohatera. Wiesz, jak to jest, gdy zgasisz światło i wszystko wokół pogrąża się w ciemności, tak że nawet nie widzisz własnych palców? Dokładnie. Podczas gdy ty po omacku szukasz drogi, twój pies chodzi swobodnie, jakby miał niewidzialną latarkę. To dlatego, że psy mają w oczach strukturę zwaną tapetum lucidum. Trudna nazwa, ale niezwykła funkcja. Ta warstwa działa jak lustro wewnątrz oka, odbijając światło z powrotem na siatkówkę i znacznie poprawiając widzenie w ciemności. Dodatkowo psy mają znacznie więcej komórek wyspecjalizowanych w wykrywaniu ruchu w ciemności niż my, ludzie.
Innymi słowy, gdy ty ledwo widzisz kanapę przed sobą, twój pies już widzi kota sąsiada przechodzącego przez ulicę. W całkowitej ciemności. Dlatego nie boi się nocnych spacerów i czuje się tak swobodnie w środku nocy. On dosłownie widzi to, czego ty nie możesz. Więc następnym razem, gdy twój pies nagle się zatrzyma i będzie się gapił w ciemność, nie zakładaj, że to paranoja. Może właśnie zobaczył coś, co umknęło twojej uwadze. A to tylko kolejny przykład na to, że psy żyją w zupełnie innym świecie niż my. Przygotuj się, bo to, co zaraz odkryjesz, może na zawsze zmienić twój sposób patrzenia na psa. Numer trzy. Widzenie U V i niewidzialne wzory. Słyszałeś kiedyś, że psy widzą tylko na czarno-biało? To możesz o tym zapomnieć. Ten mit jest już przestarzały, a prawda jest o wiele bardziej fascynująca. W rzeczywistości psy widzą mniej kolorów niż my, to prawda. Ale to, czego im brakuje w kolorze, rekompensują sobie supermocami. Wiesz dlaczego? Bo ich oczy wykrywają światło ultrafioletowe, czyli takie, które jest całkowicie niewidzialne dla ludzi. To jakby miały dostęp do sekretnego spektrum świata. Dzięki tej U F O wizji psy widzą ukryte wzory na kwiatach, ślady zwierząt, stare plamy, znaki na ziemi. Rzeczy, które dla ciebie są tylko pustką, gładką ścianą, czystym dywanem. Ale dla psa to scena pełna wizualnych wskazówek. Zauważyłeś, jak twój pies czasem zatrzymuje się i wpatruje w miejsce, gdzie nic nie ma, albo intensywnie wącha jakiś losowy kąt w domu? Może to wcale nie jest nic. Może właśnie widzi niewidzialny ślad, który tylko jego oczy potrafią uchwycić. I jeszcze coś. Dzięki tej zdolności pies potrafi też zauważyć zmiany na skórze, sierści czy w kale innych zwierząt, co pomaga mu w polowaniu, a nawet w ocenie stanu zdrowia innej istoty. Niesamowite, prawda? Twój pies to prawie jak detektyw. Z sekretnym wzrokiem. A w następnym punkcie zobaczysz, że ma także super słuch. Przygotuj się, bo teraz zacznie się robić naprawdę zaskakująco. Numer cztery. Słuch daleko poza naszym zasięgiem. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój pies nagle staje się czujny, z głową odwróconą w stronę jakiegoś kąta domu, mimo że ty nic nie słyszysz? To dlatego, że jego słuch to prawdziwa supermoc, wykracza daleko poza możliwości ludzkiego ucha. Podczas gdy my słyszymy tylko w ograniczonym zakresie, psy są w stanie wychwycić o wiele wyższe częstotliwości, niektóre nawet ponad dwukrotnie więcej niż my. Dlatego słyszą gwizdki dla psów, dla nas niesłyszalne. Ale to nie wszystko. Dźwięki, które dla ciebie są tylko ledwie słyszalnym szmerem. Na przykład skrobanie myszy w ścianie.
Dla psa są wyraźne i głośne, jakby mysz była tuż obok. Ten super słuch tłumaczy też, dlaczego fajerwerki, grzmoty i syreny tak bardzo przerażają psy. Te dźwięki są ogromnie intensywne i uderzają w granice ich percepcji. Więc jeśli twój pies zaczyna się niespokojnie zachowywać bez wyraźnego ej powodu, pamiętaj, on może słyszeć coś, czego ty nie możesz i to może wpływać na jego emocje. Wskazówka. Spokojna muzyka i ciche otoczenie mogą pomóc w takiej sensorycznej przeciążeniu. W następnym punkcie porozmawiamy o tym, jak psy są prawdziwymi żywymi radarami, zawsze wyczulone na najmniejszy ruch. Zostań z nami. Chcesz więcej wskazówek, jak lepiej zrozumieć i dbać o swojego psa? Zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Numer pięć. Radar ruchu. Zawsze włączony. Zauważyłeś kiedyś, jak twój pies wychwytuje nawet najmniejszy ruch? Wiesz ten moment, kiedy ledwo poruszyłeś ręką, a on już wie, że coś się dzieje? To nie przypadek. Psy mają niesamowitą zdolność. Ich mózg działa jak ultraczuły radar ruchu. Włączony przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Potrafią zauważyć nawet najdrobniejsze drgnięcie, najdelikatniejsze mrugnięcie oka, czy minimalną zmianę w twojej postawie. Może to być twoja ręka sięgająca po smycz, a nawet owad przelatujący. Po drugiej stronie pokoju nic nie umknie ich uwadze. Ta precyzyjna percepcja czyni z nich urodzonych łowców i wyjątkowo czujnych towarzyszy, którzy potrafią czytać twoją mowę ciała z dużą łatwością. Dlatego podczas treningu psa ważna jest konsekwencja. On wyczuje, jeśli się zawahasz, jeśli będziesz zdenerwowany lub zdezorientowany. I to może go zdezorientować. Pomyśl więc. Twoje gesty to jak tajne sygnały dla twojego psa. Jeśli chcesz, żeby dobrze cię zrozumiał, zadbaj o komunikację niewerbalną. W kolejnym punkcie zdradzimy, jak psy są prawdziwymi bohaterami emocjonalnymi, zawsze wyczuwającymi, co czujesz. Zostań ze mną. Numer sześć. Psy emocjonalni. Superbohaterowie. Znasz ten moment, gdy wracasz do domu zmęczony, smutny albo zestresowany, a twój pies od razu to czuje? Podchodzi blisko, kładzie głowę, patrzy tymi oczami, jakby mówił: wszystko będzie dobrze, jestem tu dla ciebie. No właśnie, psy to prawdziwi superbohaterowie, jeśli chodzi o wyczuwanie emocji. Potrafią zauważyć subtelne zmiany w twojej postawie, tonie głosu, a nawet zapachu twojego ciała. Tak, twój zapach zmienia się, gdy jesteś zestresowany, szczęśliwy czy smutny. Dlatego, gdy jesteś smutny, mogą przyjść cię pocieszyć. Gdy jesteś podekscytowany, stają się jeszcze bardziej skore do zabawy. Są mistrzami w wyczuwaniu tego, co przeżywamy, bez słów. Jakby mieli wbudowany emocjonalny czujnik, zawsze aktywny, by chronić i wspierać tych, których kochają. Więc jeśli kiedyś będziesz miał gorszy dzień, spędź chwilę tylko ze swoim psem. Ta więź dobrze zrobi wam obojgu. A teraz coś jeszcze. Poza emocjami, twój pies czuje też ciepło twojego ciała. I to może wiele powiedzieć o waszej relacji. Numer siedem. Czuć ciepło jak supermoc. Zauważyłeś, jak twój pies uwielbia wtulać się w ciebie, kłaść blisko, szczególnie gdy jest zimno? To nie tylko dla pieszczot. On czuje coś głębszego. Twoje ciepło. Psy mają niesamowitą zdolność wyczuwania ciepła, które emituje twoje ciało, nawet w ciemności i kiedy się nie ruszasz. Jakby miały wbudowane termiczne czujniki, które wykrywają fale ciepła wokół nich. Ta zdolność pochodzi od ich przodków myśliwych, którzy wykorzystywali ciepło do lokalizacji ofiar. Dziś pomaga im wybierać najcieplejsze, najwygodniejsze miejsca do odpoczynku. I oczywiście to także sposób na fizyczne połączenie z tobą, które wykracza poza sam dotyk. Więc kiedy twój pies się do ciebie przykleja, to nie tylko miłość, jest też naukowe wyjaśnienie. Przyciąga go ciepło twojego ciała. Szuka komfortu i bezpieczeństwa. W następnym punkcie porozmawiamy o supermocy, którą pewnie już znasz. Niesamowitym psim węchu. Numer osiem. Węch, który odkrywa sekrety. Czy wiesz, że nos twojego psa to coś po prostu nieprawdopodobnego? Potrafi wykrywać zapachy nawet milion razy słabsze niż nasz ludzki nos. To oznacza, że podczas gdy ty czujesz tylko zapach porannej kawy, twój pies wychwytuje całą górę ukrytych w powietrzu informacji. Od zapachu innych zwierząt po twój stan emocjonalny. Tak, twój pies potrafi czytać twoje emocje po zapachu. Wyczuwa, kiedy jesteś niespokojny, zestresowany, szczęśliwy. Wszystko dzięki chemicznym substancjom, które wydziela twoje ciało, a które są niewidoczne dla nas. Co więcej, ich węch jest tak silny, że potrafią wykrywać choroby, takie jak rak, cukrzyca, a nawet zbliżające się napady padaczkowe, prawdziwy cud natury. Więc kiedy twój pies zaczyna intensywnie wąchać jakieś miejsce albo osobę, to nie tylko ciekawość. On odkrywa sekrety, o których nie mamy pojęcia. Niesamowite, prawda? Zaraz zobaczysz kolejną zdolność, która jeszcze bardziej cię zaskoczy. Numer dziewięć. Kolory, których my nie widzimy. Słyszałeś, że psy widzą świat tylko w czerni i bieli? To mit. Prawda jest taka, że psy widzą świat inaczej niż my, ale nie aż tak nudno. Potrafią rozróżniać niektóre kolory, szczególnie odcienie niebieskiego, żółtego i szarości. To oznacza, że choć nie widzą całej eksplozji barw jak my, ich wzrok jest funkcjonalny i dostosowany do codziennych potrzeb. Dlatego warto wybierać dla psa zabawki i akcesoria w kolorach niebieskim lub żółtym. Zauważą je o wiele szybciej. Ten rodzaj widzenia pomaga im także dostrzegać kontrasty w naturze, jak niebo czy trawa, nawet jeśli kolory są dla nich bardziej stonowane. Więc ta historia, że psy nie widzą żadnych kolorów, można o niej zapomnieć. Widzą, po prostu inaczej. I to w zupełności wystarcza im do życia w swoim psim świecie.
A teraz przygotuj się, bo następny punkt opowie o dźwiękach, które słyszą tylko psy. Numer dziesięć. Dźwięki, które słyszą tylko psy. Teraz coś wyjątkowego. Twój pies słyszy rzeczy, których ty nawet nie zauważasz. Znasz ten moment, gdy pies staje się czujny i wpatruje się w coś, czego nie widać. Oto wyjaśnienie. Słyszy dźwięki poza ludzkim zakresem słyszalności. Podczas gdy nasze uszy wychwytują tylko ograniczone częstotliwości, psy mają super uszy, które odbierają znacznie wyższe dźwięki, a nawet te z dużej odległości. Słyszą piszczałki, które dla nas są zupełnie ciche, a także dźwięki małych zwierząt poruszających się kilometr dalej. To też tłumaczy, dlaczego psy tak bardzo boją się fajerwerków czy grzmotów. Dla nich te dźwięki są niesamowicie głośne i intensywne, niemal nie do zniesienia. Więc gdy twój pies dziwnie reaguje na coś, czego ty nie słyszysz, pamiętaj, żyje w zupełnie innym, dźwiękowym świecie. I tak kończymy nasze top dziesięć sekretnych zdolności psów. Ale więź, jaką możesz z nim zbudować, dopiero się zaczyna. Zaskoczony tym, co twój pies potrafi wyczuć i usłyszeć. Te dziesięć supermocy jest naprawdę niesamowitych i pokazuje, że nasze psy to coś znacznie więcej niż tylko zwykły pies. Teraz, gdy znasz ich świat, łatwiej będzie zrozumieć zachowania, które wcześniej wydawały się dziwne lub niezrozumiałe. A najlepsze w tym wszystkim? Taka głęboka więź może jeszcze bardziej wzmocnić relację między wami, opartą na zaufaniu i miłości. Więc następnym razem, gdy twój pies będzie się dziwnie zachowywać, pamiętaj, może widzi, słyszy lub czuje coś, czego ty nie potrafisz dostrzec. Szanuj ten jego zmysłowy świat, a on odwdzięczy ci się miłością i lojalnością, jaką tylko pies potrafi dać. Podobał ci się film? Zostaw komentarz i napisz, która zdolność twojego psa zaskoczyła cię najbardziej. A jeśli chcesz dalej poznawać tych niesamowitych towarzyszy, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym filmie. I pamiętaj, najlepszy przyjaciel człowieka to także prawdziwy superbohater zmysłów.